Dla Boga chłopaki, czyś tam mnie nie poznali, żeście mi dziewuchę odebrali. Wiosek taka przeszła, ojciec umarł, matka wdowa, dla Boga chłopaki, czyś tam mnie nie poznali.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, e, chciałbym serdecznie wszystkich powitać na tegorocznych dożynkach, na placu, na rynku w zasadzie w Piszczacu, bo, gdzie po raz chyba trzeci odbywają się dożynki. Na szczęście pogoda nam dopisuje, mam nadzieję, że ta się pogoda utrzyma na tyle, na ile jest to możliwe dzisiaj. Nie jest za gorąco, nie jest na zimno, aby nie padało, a na pewno wszystko będzie smakowało. Dziękuję za ten chleb wypieczony z tegorocznego ziarna i obiecuję, że będę ten chleb dzielił mądrze i sprawiedliwie. Dziękuję. Dożynki czy święto plonów obchodzimy od pokoleń, od wieków. Jest to zawsze takie święto, które buduje, w zasadzie może nie buduje wspólnoty, ale sprawia, że ludzie się gromadzą, wspólnie świętując i dziękując Panu Bogu za dar plonów. Świat się zmienia, ale bardzo dynamicznie, ale jedno się nie zmienia. Chleb, chleb powszedni zawsze powstaje z pracy rolnika na ziemi i to się nie zmieni nigdy. Za te, za ten chleb, za, te, za tą pracę chciałbym wszystkim rolnikom z tego miejsca serdecznie podziękować. Ja wiem, że to nie jest łatwa praca. Praca rolnika jest bardzo nieprzewidywalna. Nieprzewidywalny jest plon, nieprzewidywalna jest pogoda, nieprzewidywalna jest cena. To wszystko sprawia, że rolników, przynajmniej na naszym terenie, ubywa i, i myślę, że ta tendencja tak się utrzyma, ale na szczęście jeszcze ta tradycja dziękowania za plony nie zaginęła. Mam nadzieję, że nie zaginie, że zawsze będziemy spotykać się, aby co roku obchodzić właśnie takie święto. Moi drodzy, dzisiaj przynieśliście tutaj te wieńce dożynkowe. Jest to symbol takiej wdzięczności za tegoroczny plon, ale także wyrażenie pe- pe- pełnej pokory wobec plonów ziemi, wobec pogody, wobec tego, co sprawia, że plon i urodzaj jest tak nie do końca wybadany. Chciałbym też z tego miejsca serdecznie podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do Tej pięknej uroczystości, do, do tego, że jest dzisiaj, no, park wygląda z, inaczej niż na co dzień i myślę, że ludzie też, którzy dzisiaj będą w tym parku, zwykle w nim nie bywają. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować kołom gospodyń, sołtysom, radnym, paniom, panom, wszystkim tym, którzy poświęcili swój wolny czas, aby przygotować te wszystkie wspaniałości, które za chwilę będziecie mogli Państwo spróbować. To święto wygląda tak przede wszystkim dzięki Wam. Ja na spotkaniu, które mieliśmy, spotkaniu organizacyjnym dotyczącym dożynek, zaproponowałem, żebyśmy mieli w skromniejszej może formie te dzisiejsze dożynki. Jednak mieszkańcy się nie zgodzili, stwierdzili, że to jest nasze święto i musimy zawsze pokazać, jak to robi się w Piszczacu. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, dziękuję za ten trud, dziękuję za to wszystko, że to święto dzisiaj wygląda tak barwnie, tak kolorowo, tak smacznie. Dziękuję także starostom dożynkowym za podjęcie tego, tego wyzwania. Nie jest to łatwe wyzwanie i zawsze co roku e, musimy szukać tych starostów. E, zawsze się udaje, zawsze znajdą się ludzie, którzy poświęcą swój, swój czas i pokażą przede wszystkim to, co w życiu najważniejsze, że możemy być razem, możemy wspólnie świętować. Wszystkiego dobrego. Ja w imieniu władz powiatu, starosty bialskiego i przewodniczącego Rady Powiatu, jak i w imieniu swoim, chciałem tutaj dla Państwa rolników podziękować za ten całoroczny trud ciężkiej pracy. Wiemy, jaka jest praca rolnika trudna. Czasem to jest więcej niż osiem godzin, czasem praca w nocy, czasem praca w weekendy. Także spotykamy się tutaj, żeby dla Was podziękować. Tutaj widzimy te wspaniałe wieńce z tegorocznych zbóż, uplecione przez mieszkańców naszej gminy, z miejscowości. Na pewno członkinie i członkowie kół gospodyń wiejskich napracowali się przy tym, żeby przygotować, zrobić te wieńce, przygotować wspaniałe potrawy, które tradycją sięgają odległych lat, naszych babć, prababć. Także dziękujemy Wam wszystkim za, za zaangażowanie się w te, te święto. Święto od rolników, bez których musimy sobie uświadomić, ciężko by było przeżyć. Także to, co jest najważniejsze, pożywienie, ten chleb z tegorocznych zbóż, to jest najważniejsze.